Wygraliśmy za trzy punkty, to jest dla nas najważniejsze, trzy zero, czyli też gdzieś w miarę, w miarę szybko. Um, cieszymy się z tego i co? co? Nas zaraz święta, dużo czasu nie mamy i niedługo kolejny mecz.
Zagraliśmy to, co chcieliśmy tak naprawdę, pokazać trochę tego pazura, trochę tej złości po tej przegranej i naskoczyć na tego przeciwnika. Wydaje mi się, że w większości zrealizowaliśmy to. Kilka punktów, kilka piłek mogliśmy pewnie jeszcze lepiej rozwiązać, ale myślę, że to przyjdzie z treningami.
Statystyki nie grają, to każdy ci powie. Wiele osób dzisiaj dobrze zagrało, każdy mógł zostać wyróżniony. Najbardziej cieszy nasza dobra drużynowa gra.
Chłopaki wiedzieli, co mają robić i naprawdę dobrze realizowali tą taktykę. Na pewno zbliży nas to do tych miejsc czołowych, tam gdzie chcemy być, bo rozmawialiśmy z chłopakami, nie chcę mówić źle o przeciwniku, ale z tego typu przeciwnikami, którzy są gdzieś w środku tabeli, jeśli chcemy myśleć o czymś na koniec sezonu, to musimy wygrywać. Musimy wygrywać w takim stylu po to, żeby tam dojść do tej czołówki i później będziemy otwartą bitwę prowadzić. Zobaczymy, na co nas stać.
Życzę wszystkim zdrowych, wesołych i spokojnych, a także rodzinnych świąt i żeby wszystko było super.